Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokemon Go. Witajcie. Idziemy sobie parkiem. Jesteśmy już na trzecim poziomie. Dalej nam tyka bombka. No i idziemy. Tego Pokemona nie możemy złapać, bo to Drowzee. Idziemy dalej. Zobaczyć, co się dzieje. Możemy już to otworzyć? Nie. Na razie nie możemy. Chyba tam trzeba iść. Czy jesteśmy już blisko? Tak. Możemy otworzyć. Autko sobie przejeżdża. Uważajcie na przejścia, bo jest trochę kicha. Można się... O! Poziom skoczył. Staliśmy 15 Pokemonów, Pokeboli. Elegancko. No i idziemy dalej szukać. Jesteśmy za daleko jeszcze, żeby Pokestop wykorzystać. Mam nadzieję, że złapiemy jeszcze jakiegoś Pokemona. Tak, Pokestop już jest gotowy. Obkręcamy pięknie. 4 Pokebole i jajeczko. A widzimy, jak bliżej podejdziemy do miejsca Pokestopu, tym możemy więcej zgarnąć za niego. I dostajemy jeszcze 50 punktów doświadczenia. To bardzo dobrze. Idziemy dalej. Tak, musimy się bujnąć w tą stronę. Bo tu już się pokestopy, kurde. Ale jest ciemno. Kurwa. Nic prawie nie widać.
Sorry, kaszelek męczy. Tu dojdziemy do jakiegoś pokestopu. Na razie nie widać nowych Pokemonów. Ale dostaliśmy też premię i medal za zdobycie 5 Pokemonów. <clears throat> Naprawdę super. No i idziemy dalej. Na razie żadnego nie widać. Mam nadzieję, że jakiś zaraz się złapie. Idziemy. O, już tutaj troszkę jaśniej. Jak widać. <clears throat> Jesteśmy coraz bliżej Pokestopu. Jeszcze tam są jakieś. Oj, nam się tutaj coś włączyło. Jesteśmy blisko. Tak, zdobyliśmy 3 pokebole i jajeczko. I znowu koło nas Drowzee. O, możemy go złapać. A to bajer. Nieudana próba. Jest. Drowzee złapany. Po raz kolejny. Zobaczymy, czy nam się uda. Tak, udało się. Drowzee został złapany. Po raz następny mamy 2 Drowzee. No i idziemy w tą stronę, do tych dwóch Pokestopów. Włączyło mi się znowu. A przejdziemy się jeszcze tu, może tutaj coś znajdziemy. I jest też Pokestop. No to sobie po prostu podejdziemy pod niego. Nie ma żadnych niby Pokemonów wokół nas, ale jakoś się pojawiają.
No i dobra, dalej jesteśmy tutaj. Jest następny Pokestop. Dostaliśmy 3 pokebole, jajeczko. Tak. Znowu nam się włączyło. I się cofniemy teraz do tych dwóch Pokestopów. Idziemy. Jeszcze zostały nam 3 minuty tego środka, po którym łapiemy te Pokemony. Może się jeszcze jakiś trafi. Na razie trzeci poziom. Widzimy tutaj sklepy. Właśnie Pokemony nie tylko czają się gdzieś w parkach i po krzakach. Idziemy, może gdzieś się jeszcze trafi jakiś. Zobaczymy. W ogóle bardzo fajna gra, podoba mi się. Powiem wam, że wreszcie ktoś wymyślił grę, którą trzeba się ruszyć z domu. I to jest super. I idziemy, zobaczmy, co tutaj jest. Tak. Tam nie ma żadnych pokestopów. Nie. Jeszcze tu jest jeden. No będziemy mieli jeszcze 3 w pobliżu. No jesteśmy coraz bliżej Pokestopu. Zobaczmy, co to jest. O, elegancko. I 3 pokebole. I jajeczko zdobyte.
Pokemonów nie ma żadnych koło nas. No dobra, doszliśmy do tego. To już skończę na tym etapie ten odcinek. Jeśli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie. Ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się, na razie. Pozdrawiam.